O G L chcę wyjaśnić awanturę z Julią z Julią Żugaj koncert. Chodzi o to, że Julka po prostu na początku było jakby w miarę okej, przynajmniej się tak wydawało. Potem było, że wyzywała jakby moją grę, było, że niektóre jakieś ploteczki i w ogóle, ale się okazało jednak, że to była prawda. Mm. A no i jeszcze bana dała mi Fausti i kartoni W S M za nic. Jula, ogar się serio. Więc chciałam poruszyć ten temat, żeby wyjaśnić, że to Jula zaczęła to dramę i tyle, dzięki paptki Jula, ogar się serio. I właśnie przez nią zaczęła się ta drama, bo Julia na początku mówiła, że każdy może zrobić taką grę i zgadzam się z tym, a jeszcze wczoraj wyzywała od kopiar. Ej, no sorry, ale jakby jaki to ma sens? Zresztą u niej trzeba czekać na M N J, a my od razu tepamy wszystkich i się ustawiają do kolejek i wpuszczamy czasami na scenę, a ona nie odpowie nawet, sorry, ale jaki to sens? W tym shorts nie chodzi, żeby kogoś obrażać. Ale po prostu chciałam wyjaśnić tą sprawę. To na tyle, dzięki, pa.